Assalamu alaikum. Podczas hadż muzułmanie spędzają od trzech do siedmiu dni na kulcie, wykonując kilka ściśle określonych rytuałów. Obrzędy odprawiane są między ósmym a trzynastym dniem Dzul-Hidża, dwunastego miesiąca kalendarza muzułmańskiego. Hadż formalnie rozpoczyna się, gdy miliony wiernych, którzy zgromadzili się w Mekce, wspólnie recytują talbija. Oto jestem do Twoich usług. O Boże, oto jestem. Oto jestem do Twoich usług. Nie masz partnerów. Oto jestem. Tylko dla Ciebie jest wszelka chwała i wszelka doskonałość i dla Ciebie jest wszelka suwerenność. Nie ma dla Ciebie partnera. Podczas pielgrzymki muzułmanie są zobowiązani do wykonania następujących zadań. Ósmego dnia Dzul-Hidża, pierwszego głównego dnia, w świętym meczecie muzułmanie muszą okrążyć Kaabę siedem razy, a potem odbyć siedem wycieczek między wzgórzami Safa i Marwa. Podczas tego pierwszego wielu wyznawców próbuje zbliżyć się na tyle, by pocałować czarny kamień. Tawaf jest kluczowym elementem rytuałów hadż. Wykonywany siedem razy wokół Kaaby w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara, zaczyna się od wschodniego narożnika, w którym osadzony jest czarny kamień. Wykonanie siedmiu okrążeń zajmuje około dwóch godzin. W upale jest to sprawdzian wytrzymałości. To drugie symbolizuje poszukiwanie wody pomiędzy wzgórzami przez Hadżar, niewolnicę, która według muzułmanów była matką najstarszego syna Ibrahima, Izmaila. Te dwa wzgórza są oddalone od siebie o prawie pół mili, ale są otoczone wielkim meczetem. Istnieje specjalna rampa dla muzułmanów poruszających się na wózku inwalidzkim, aby pomóc im w odbyciu wymaganych siedmiu podróży między Safar i Marwa. Po zakończeniu swoich zadań w wielkim meczecie pielgrzymi udają się do Miny, aby spędzić noc na modlitwie i medytacji oraz spać pod gwiazdami w ramach przygotowań do Dnia Stania. Drugiego głównego dnia, dziewiątego dnia Dzul-Hidża, pielgrzymi podróżują do Arar na równinach Arafat na główny rytuał pielgrzymki Dzień Stania. Jest to najważniejszy rytuał pielgrzymki zwany Wukuf Arafat, kiedy muzułmanie gromadzą się na równinie Arafat i odmawiają modlitwy w palącym słońcu od południa do zachodu słońca.
Ceremonia ma na celu udzielenie muzułmanom rozgrzeszenia z ich grzechów, a jeśli rytuał zostanie pominięty, pielgrzym nie ukończy hadż. W dawnych czasach wielu pielgrzymów modliło się w palącym słońcu. W dzisiejszych czasach na całej równinie rozstawione są namioty, a większość pielgrzymów modli się w ich cieniu. Wiele namiotów jest wyłożonych wykładziną, klimatyzowanych i zawiera duże ilości jedzenia i wody. Na całym świecie muzułmanie często poszczą tego dnia. Łukuf dosłownie oznacza stojący. Odnosi się do czuwania, które odbywa się od południa do zachodu słońca dziewiątego dnia Zulhidża. Arafat to miejsce, gdzie prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam wygłosił kazanie pożegnalne w sześćset trzydziestym drugim roku, roku swojej śmierci. Góra Arafat, czyli Góra Miłosierdzia, to łagodne wzgórze około dwanaście mil na południowy wschód od Mekki. Muzułmanie wierzą, że ostatnie fragmenty Koranu zostały objawione Muhammadowi sallallahu alaihi wasallam właśnie tu, podczas jego ostatniego kazania wygłoszonego z grzbietu wielbłąda na trzy miesiące przed jego śmiercią w sześćset trzydziestym drugim roku. Równina i duży meczet Masjid Nimra są tu puste przez cały rok, z wyjątkiem tego jednego dnia. W skalistej dolinie Muzdalifa pielgrzymi zbierają kamienie, które przez kilka dni mają być rzucane w trzy filary, Dżamrat, w dolinie Mina. Trzeciego głównego dnia wierni udają się do Miny na trzy dni. Tutaj rzucają kamieniami w trzy filary przedstawiające diabła i obchodzą święto ofiary. Trzy filary w dolinie Mina reprezentują trzy razy, kiedy szatan próbował kusić Ibrahima do nieposłuszeństwa Bogu, gdy zabierał swojego syna na ofiarę. Zgodnie z tradycją muzułmańską Ibrahim ukamienował szatana w każdym z trzech punktów, zanim diabeł się poddał. Przed opuszczeniem Mekki pielgrzymi ponownie okrążają Kaabę. To tawaf al-Wada, tawaf pożegnalny, jest on ostatnim obrzędem pielgrzymki. Po wykonaniu wszystkich zadań uczestnicy otrzymują tytuł Hadżi lub Al-Hadż. Całowanie czarnego kamienia w Kaabie i kamienowanie filarów reprezentujących diabła w Minie nie są podstawowymi obowiązkami pielgrzymki, ale tradycyjnie wykonuje się je razem z wymaganymi zadaniami. Zwiedzanie grobu Muhammada sallallahu alaihi wasallam w meczecie proroka w Medynie nie jest częścią pielgrzymki, ale często jest z nią połączone.